Dzień dwudziesty szósty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. W Twojej obecności, Maryjo, wyznaję dziś wiarę w Jezusa Chrystusa, mojego jedynego Pana i Zbawiciela. To, co Ewa straciła przez nieposłuszeństwo, Maryja odzyskała przez wiarę. Tymi słowami modlimy się często w liturgii mszy świętej. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wykrzykuje święta Elżbieta pod wpływem Ducha Świętego. Podczas męki oraz tuż po śmierci Zbawiciela tylko w niepokalanym sercu Maryi trwała niewzruszona i niezachwiana wiara w Jezusa. Dlatego Kościół nazwał Maryję Panną wierną i Matką Kościoła. Przez akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi otrzymujemy udział w wierze Maryi. Dziś, kiedy wydaje się, że Kościół i świat przeżywają swoją własną drogę krzyżową, potrzebujemy tej wiary Maryi bardziej niż kiedykolwiek. Wszyscy jej potrzebujemy. Przez akt całkowitego oddania się otrzymujemy dar nieustannej obecności Maryi. Ten, kto jej wszystko oddaje, pozwala jej być obecną we wszystkim. Maryja jest odtąd zawsze przy Tobie. Tak jak była obecna przy Jezusie, tak jak była obecna przy świętym Janie i przy apostołach. Mamy prawo mieć pełną ufność, że w obecności Maryi i z Maryją u boku nasza wiara w Jezusa przetrwa wszystkie próby, nawet te najcięższe.
Oddając się Maryi, uczymy się stawać jak dzieci, aby wejść do Królestwa Bożego. Życie duchem dziecięctwa jest nieustannym wyznaniem wiary w Jezusa, jedynego Pana i Zbawiciela. Dlaczego tak jest? Ponieważ być Panem to znaczy w uproszczeniu mieć nad wszystkim kontrolę. Pragnąc wszystko kontrolować, to znaczy pragnąć panować, czyli pragnąć być Panem. Stawiamy wtedy siebie w miejsce Boga. Dopiero kiedy stajemy się dziećmi, Jezus staje się naszym jedynym Panem. Dzięki temu, że stajemy się bezbronni jak dzieci, Jezus staje się naszą obroną. Dzięki temu, że wyrzekamy się postawy kontrolowania jak dzieci, pozwalamy, aby kontrolę nad wszystkim przejął Jezus. Dzięki temu, że stajemy się prości, Jezus może nam objawiać największe tajemnice. Dzięki temu, że stajemy się zależni i zdani na Niego, On może nas wreszcie swobodnie kochać i prowadzić. Dzięki temu, że zamykamy oczy i oddajemy się na ślepo, Jezus może nas nieść na rękach. Dzięki temu, że wyrzekamy się naszych ludzkich planów, Jezus może uczynić rzeczy, które przekroczą nasze najśmielsze oczekiwania. Dzięki temu, że się cali oddajemy, Jezus może nam się cały oddać. Czyż nie tak żyła Maryja? Jako całkowicie bezbronna jest dziś tą, która jest obroną wszystkich. Jako ta, która nazwała siebie niewolnicą pańską, wyrzekając się panowania, jest dziś tą, która jako królowa panuje nad niebem i ziemią. Jako najprostsza jest dziś stolicą mądrości. Jako najbardziej zależna stała się pełną łaski. Oddana na ślepo Bogu, została w niebo wzięta. Tak bardzo wyrzekła się swojej woli, że Bóg mógł uczynić przez nią wielkie rzeczy. Tak się Bogu oddała, że Bóg stał się jej synem.
Dziecięce oddanie jest tajemnicą przebóstwienia. Jest całkowitym zjednoczeniem. Jest drogą dróg i łaską łask. Dzieciństwo duchowe jest panowaniem Boga.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Pierwsza prawda. Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, musi być ostatecznym celem wszelkiej naszej pobożności. Inaczej byłaby ona fałszywa i zwodnicza. Jezus Chrystus to alfa i omega, początek i koniec wszystkiego. Pracujemy po to, jak mówi apostoł, by każdego człowieka uczynić doskonałym w Jezusie Chrystusie, gdyż tylko w Nim mieszka cała pełnia bóstwa i cała pełnia łaski, cnoty i doskonałości. Tylko w Nim otrzymaliśmy pełnię błogosławieństwa duchowego. Chrystus jest naszym jedynym mistrzem, który ma nas nauczać, jedynym Panem, od którego zależymy, jedyną głową, z którą mamy być zjednoczeni, jedynym wzorem, do którego mamy się upodobnić, naszym jedynym lekarzem, który ma nas uzdrowić, jedynym pasterzem, który ma nas żywić, jedyną drogą, która ma nas prowadzić, jedyną prawdą, której musimy wierzyć, jedynym życiem, które ma nas ożywiać. Słowem, jest naszym jedynym wszystkim we wszystkim, które ma nam wystarczyć. Albowiem nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Bóg nie położył innego fundamentu dla naszego zbawienia, dla naszej doskonałości i naszej chwały niż Jezus Chrystus. Każda budowla, która nie spoczywa na tej opoce, stoi na lotnym piasku i wcześniej czy później runie. Każdy wierny, który nie trwa w nim jak latorośl w winnym szczepie, opadnie, uschnie i będzie wart tylko wrzucenia w ogień. Gdy jesteśmy w Jezusie Chrystusie, a Jezus Chrystus jest w nas, nie potrzebujemy obawiać się potępienia. Ani aniołowie w niebie, ani ludzie na ziemi, ani demony w piekle, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie może nam szkodzić, bo nie może nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Jezusie Chrystusie. Przez Niego, z Nim i w Nim możemy wszystko. Możemy oddać Bogu Ojcu w jedności Ducha Świętego wszelką cześć i chwałę. Stać się doskonałymi, a dla naszego bliźniego być miłą wonią Chrystusową na żywot wieczny. Jeśli więc ustanawiamy doskonałe nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy, to jedynie po to, by nasze nabożeństwo do Jezusa Chrystusa stało się gruntowniejsze i doskonalsze oraz by podać łatwy i pewny środek do znalezienia Chrystusa.
Gdyby nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy oddalało nas od Jezusa Chrystusa, to trzeba by je odrzucić jako złudzenie szatańskie. Tymczasem rzecz ma się przeciwnie, jak to już wykazałem i jeszcze wykażę. Nabożeństwo to jest konieczne, ale po to, by Jezusa Chrystusa całkowicie znaleźć, ukochać Go i wiernie Mu służyć. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numery sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa. Udział w wierze Maryi. Najświętsza Dziewica pozwoli ci uczestniczyć w swej wierze, która za jej ziemskiego życia była większa niż wiara wszystkich patriarchów, proroków, apostołów i świętych. Teraz, królując w niebie, tej wiary nie ma, bo w świetle chwały wszystko widzi w Bogu. Ale za przyzwoleniem Najwyższego nie utraciła jej, wstępując do chwały. Zachowała ją i zachowuje w Kościele wojującym dla swych najwierniejszych sług i służebnic. Im więcej zatem względów zaskarbisz sobie u tej doskonałej władczyni i wiernej dziewicy, tym więcej w twym postępowaniu będzie czystej wiary. Wiary czystej, co sprawi, że nie będziesz się troszczył o to, co zmysłowe i nadzwyczajne. Wiary żywej i ożywiającej miłością, dzięki której jedyną pobudką twych czynów będzie czysta miłość. Wiary silnej i niewzruszonej jak skała, dzięki której pozostaniesz niezachwiany i niezłomny wśród życiowych burz i zamętu. Wiary czynnej i przenikliwej, która jak tajemnicza przepustka da ci dostęp do wszelkich tajemnic Jezusa Chrystusa, do celów ostatecznych człowieka i do serca Boga. Wiary mężnej, dzięki której bez wahania podejmiesz i doprowadzisz do końca wielkie dzieła dla Boga i dla zbawienia dusz. Wiary, co będzie dla ciebie płonącą pochodnią, życiem Bożym, ukrytym skarbem boskiej mądrości i przepotężną bronią, którą posługiwać się będziesz, by oświecać tych, co są w ciemnościach i w cieniu śmierci, by rozpalać tych, którzy są letni i potrzebują rozżarzonego złota miłości, by dawać życie tym, co umarli przez grzech, by łagodnym, a silnym słowem wzruszać serca z kamienia i obalać cedry Libanu, wreszcie by odeprzeć szatana i wszystkich nieprzyjaciół zbawienia. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numer dwieście czternaście. Modlitwa zawierzenia ojca Dolindo Ruotolo. Jezu, Ty się tym zajmij. Akt zawierzenia. Dlaczego zamartwiacie się i niepokoicie? Zostawcie mnie troskę o wasze sprawy, a wszystko się uspokoi. Zaprawdę mówię wam, że każdy akt prawdziwego, głębokiego i całkowitego zawierzenia mnie wywołuje pożądany przez was efekt i rozwiązuje trudne sytuacje.
Zawierzenie mnie nie oznacza zadręczania się, wzburzenia, rozpaczania, a później kierowania do mnie modlitwy pełnej niepokoju, bym nadążał za wami. Zawierzenie oznacza zamianę niepokoju na modlitwę. Zawierzenie oznacza spokojne zamknięcie oczu duszy, odwrócenie myśli od udręki i oddanie się mnie tak, bym jedynie ja działał, mówiąc mi, ty się tym zajmij. Sprzeczne z zawierzeniem jest martwienie się, zamęt, wola rozmyślania o konsekwencjach zdarzenia. Podobne jest to do zamieszania spowodowanego przez dzieci domagające się, aby mama myślała o ich potrzebach, gdy tymczasem one chcą się tym zająć same, utrudniając swymi pomysłami i kaprysami jej pracę. Zamknijcie oczy i pozwólcie mi pracować. Zamknijcie oczy i myślcie o obecnej chwili, odwracając myśli od przyszłości jak od pokusy. Oprzyjcie się na mnie, wierząc w moją dobroć, a poprzysięgam wam na moją miłość, że kiedy z takim nastawieniem mówicie, ty się tym zajmij, ja w pełni to uczynię. Pocieszę was, uwolnię i poprowadzę. A kiedy muszę was wprowadzić w życie różne od tego, jakie wy widzielibyście dla siebie, uczę was, noszę w moich ramionach. Sprawiam, że jesteście jak dzieci uśpione w matczynych objęciach. To, co was niepokoi i powoduje ogromne cierpienie, to wasze rozumowanie, wasze myślenie po swojemu, wasze myśli i wola, by za wszelką cenę samemu zaradzić temu, co was trapi. Czegóż nie dokonuję, gdy dusza tak w potrzebach duchowych, jak i materialnych zwraca się do mnie mówiąc, ty się tym zajmij. Zamyka oczy i uspokaja się. Dostajecie niewiele łask, kiedy męczycie się i dręczycie się, aby je otrzymać. Otrzymujecie ich bardzo dużo, kiedy modlitwa jest pełnym zawierzeniem mnie. W cierpieniu prosicie, żebym działał, ale tak jak wy pragniecie. Zwracacie się do mnie, ale chcecie, bym to ja dostosował się do was. Nie bądźcie jak chorzy, którzy proszą lekarza o kurację, ale sami mu ją podpowiadają. Nie postępujcie tak, lecz módlcie się, jak was nauczyłem w modlitwie Ojcze Nasz. Święć się imię Twoje, to znaczy bądź uwielbiony w tej mojej potrzebie. Przyjdź królestwo Twoje, to znaczy niech wszystko przyczynia się do chwały królestwa Twego w nas i w świecie. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi, to znaczy Ty decyduj w tej potrzebie, uczyń to, co Tobie wydaje się lepsze dla naszego życia doczesnego i wiecznego. Jeżeli naprawdę powiecie mi, bądź wola Twoja, co jest równoznaczne z powiedzeniem, Ty się tym zajmij, ja wkroczę z całą moją wszechmocą i rozwiążę najtrudniejsze sytuacje.
Gdy zobaczysz, że twoja dolegliwość zwiększa się zamiast się zmniejszać, nie martw się. Zamknij oczy i z ufnością powiedz mi, bądź wola twoja, ty się tym zajmij. Mówię ci, że zajmę się tym, że wdam się w tę sprawę jak lekarz, a nawet jeśli będzie trzeba, uczynię cud. Widzisz, że sprawa ulega pogorszeniu? Nie trać ducha. Zamknij oczy i mów, ty się tym zajmij. Mówię ci, że zajmę się tym i że nie ma skuteczniejszego lekarstwa nad moją interwencją miłości. Zajmę się tym jedynie wtedy, kiedy zamkniesz oczy. Nie możecie spać, wszystko chcecie oceniać, wszystkiego dociec, o wszystkim myśleć i w ten sposób zawierzacie siłom ludzkim albo gorzej, ufacie tylko interwencji człowieka. A to właśnie stoi na przeszkodzie moim słowom i memu przybyciu. Och, jakże pragnę tego waszego zawierzenia, by móc wam wyświadczyć dobrodziejstwa i jakże smucę się widząc was wzburzonymi. Szatan właśnie do tego zmierza, aby was podburzyć, by ukryć was przed moim działaniem i rzucić na pastwę tylko ludzkich poczynań. Przeto ufajcie tylko mnie, oprzyjcie się na mnie, zawierzcie mnie we wszystkim. Czynię cuda proporcjonalnie do waszego zawierzenia mnie, a nie proporcjonalnie do waszych trosk. Kiedy znajdujecie się w całkowitym ubóstwie, wylewam na was skarby moich łask. Jeżeli macie swoje zasoby, nawet niewielkie, lub staracie się je posiąść, pozostajecie w naturalnym obszarze, a zatem podążacie za naturalnym biegiem rzeczy, któremu często przeszkadza szatan. Żaden człowiek rozumujący tylko według logiki ludzkiej nie czynił cudów, lecz na sposób boski działa ten, kto zawierza Bogu. Kiedy widzisz, że sprawy się komplikują, powiedz z zamkniętymi oczami duszy: Jezu, Ty się tym zajmij. Postępuj tak we wszystkich Twoich potrzebach. Postępujcie tak wszyscy, a zobaczycie wielkie, nieustanne i ciche cuda. To wam poprzysięgam na moją miłość. Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus. O wiarę trzeba się modlić każdego dnia i budować ją w codziennym trudzie, żeby była wielka i żeby miała się czym odżywiać. Karm swoją wiarę faktami z życia. Pielęgnuj ją gorliwie, żeby kwitła i przynosiła owoce. Jakie? Pokój, radość, pewność w działaniu, wolność, bogactwo. Jesteś moim dzieckiem, a więc moim dziedzicem. Wiara czyni cię moim dzieckiem. Dbaj o nią. Świadectwo numer sześćdziesiąt dziewięć.
Pragnij, a otrzymasz. Im bardziej będziesz pragnąć, tym więcej otrzymasz. Nie bądź niecierpliwa. Na wszystko przyjdzie czas. Ucz się czekać cierpliwie i ufnie. Ja jestem bardzo blisko, a ty powinnaś wierzyć w to, choć nie odczuwasz. Wiara jest ważniejsza niż doznanie. Wiara jest zasługą, a doznanie łaską. Ty mi daj żarliwą wiarę, a ja obdarzę cię łaskami. Świadectwo numer osiemdziesiąt trzy. O wiarę proś ciągle. To, jaka będzie, zależy od siły i ciągłości pragnienia jej i prośby o nią. Wiara jest źródłem wszystkiego. Nie intelektualne uznawanie, ono może być początkiem, choć też nie musi, ale dziecięca ufność, całkowita i bezwzględna. O odruch tej ufności w każdej sytuacji proś. Na taką ufność stać tylko dzieci i wielkich świętych. U dzieci jest to naturalne, u świętych wypracowane trudem wielu lat. To, co jest najważniejsze, najbardziej cenne, wymaga największego wysiłku, wysiłku maksymalnego i ciągłego. Świadectwo numer sto jeden. Moja moc i moja miłość jest ponad wolą ludzi. Wszystko mogę sprawić i uczynić realnym. Ode mnie zależy, by się stało to, co z ludzkiego punktu widzenia nie jest możliwe. Ale przecież masz wiarę, a wiara czyni cuda. Trwaj w takiej wierze i w takim zawierzeniu, aby każdy dzień był cudem mojej miłości w Tobie. Świadectwo numer pięćset pięćdziesiąt trzy. Światło z Fatimy. Pierwsze słowa, których anioł uczy dzieci w Fatimie, brzmią: Boże mój, wierzę w Ciebie. Nasuwa to na myśl wyznanie wiary, które zaczynamy od słów wierzę w Boga. Fatima prowadzi nas do źródła, ukazuje to, co najważniejsze. Objawienie w Fatimie zaczyna się od wiary i zostaje od razu połączone z wynagrodzeniem. Błagam, abyś przebaczył tym, którzy nie wierzą. Przesłanie z Fatimy jest wielkim wezwaniem do wiary. Czyż nie takie wezwanie jest ukryte w różnych rodzajach kontaktu dzieci z Matką Bożą? Łucja ma pełny kontakt, widzi, słyszy i rozmawia z Maryją. Hiacynta widzi i słyszy Matkę Bożą, ale z nią nie rozmawia. Franciszek tylko widzi Matkę Bożą. I tutaj robi się miejsce dla wiary. Czwarty wizjoner to ten, który uczestniczy w orędziu z Fatimy przez wiarę.
Jest jeszcze jedno światło związane z wiarą. Maryja składa obietnicę, że Portugalia będzie zawsze wierna dogmatom wiary. Przypomnijmy, że Portugalia była pierwszym krajem na świecie, który poświęcił się niepokalanemu sercu Maryi. Czy ta obietnica nie wskazuje i nie potwierdza tego, co pisał święty Ludwik Grignion de Montfort? Że całkowite oddanie się daje nam udział w wierze Maryi.
Wezwanie dnia. Święty Jan Paweł drugi przez całe swoje życie prowadził notatnik i nazwał go Jestem bardzo w rękach Bożych. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus otrzymała tytuł doktora Kościoła jako podkreślenie wagi i geniuszu ukazanej w jej pismach i życiu drogi dziecięctwa duchowego. Święta Tereska napisała: Jezus z upodobaniem pokazał mi jedyną drogę, która prowadzi w sam boski żar. A tą drogą jest ufność małego dziecka, które bez obawy zasypia w ramionach Ojca. Spróbuj dziś wieczorem zasnąć w ramionach Ojca. Zamknij oczy i ufaj, że Bóg Ojciec jest przy Tobie i przytula Cię swoją kochającą obecnością. Jeśli jest to dla Ciebie trudne, poproś Maryję o pomoc. Ona nawet w najtrudniejszych i najbardziej bolesnych chwilach swojego życia wierzyła, że jest w ramionach Ojca. Do świętej Teresy Wielkiej Pan Jezus powiedział: Wtedy, kiedy wydawało Ci się, że mnie nie ma przy Tobie, ja byłem najbliżej Ciebie. Jeśli chcesz kroczyć królewską drogą dziecięctwa, postanów sobie, aby każdego dnia zasypiać z większą ufnością w miłość Ojca, w którego ramionach jesteś. Bóg Ojciec marzy o Twojej całkowitej ufności. Napisz dziś na swojej kartce: w Twojej obecności, Maryjo, wyznaję dziś wiarę w Jezusa Chrystusa, mojego jedynego Pana i Zbawiciela. Światło Słowa z Księgi proroka Ozeasza.
Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Im bardziej ich wzywałem, tym dalej odchodzili ode mnie, a składali ofiary Baalom i bożkom palili kadzidła. A przecież ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem. Oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Mały wieczernik modlitwy. Modlitwa jest łącznością z Bogiem. Grzech jest brakiem modlitwy. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na zakończenie tej dwudziestej szóstej medytacji przyjmijcie błogosławieństwo Boże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.